Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu. Mamy maj, więc oczywiście zabieram Was do mojego ulubionego lasu już tradycyjnie i dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o takim jednym elemencie bardzo ważnym w życiu wdzięcznego człowieka, dzięki któremu właśnie możesz stawiać kolejne kroki we wdzięczności, być zadowolony ze swojego życia i być w bliskiej relacji z Panem Bogiem. Podzielę się też z Wami kilkoma świadectwami, więc nie przedłużając, zaczynamy. Ten jeden bardzo ważny element w naszym życiu, w życiu wdzięcznych ludzi, którego nie może zabraknąć, to ryzyko. Ryzyko to jest dzisiaj słowo klucz tego odcinka. Ja od razu chcę z Wami się podzielić, że przez ostatnie miesiące wchodziłam w różne nowe sytuacje, gdzie jakby nie było ryzykowałam, podejmowałam decyzje i w moim życiu prywatnym, zawodowym, ewangelizacyjnym, które już dzisiaj mogę Wam zaświadczyć i oddać Panu Bogu chwałę, że przynoszą ogromne owoce, o tym za chwilę. W każdym razie między innymi zaangażowałam się w projekt zupełnie nowy, gdzie od razu wymagało to ode mnie wyjazdu na dłuższy czas, ponad sześćset kilometrów od domu, do nowych ludzi. I wiecie co, chcę Wam powiedzieć, że Pan Bóg, kiedy my ryzykujemy, ale uwaga, tutaj gwiazdka, ryzykujemy dla Niego, to On bardzo szybko nam to wynagradza i po prostu na tej drodze już po podjętej decyzji doświadczamy mnóstwa błogosławieństw. To ile uczę się przez ostatnie miesiące, ile doświadczam, jak poznaję Boga, to jest naprawdę przyspieszenie w moim rozwoju. Czym właściwie jest ryzyko w życiu wierzącego człowieka? Ryzyko to te wszystkie decyzje, działania, które podejmujesz w niepewności, bo tak naprawdę, jeżeli ryzykujesz dla Boga, czyli podejmujesz jakieś odważne decyzje, dlatego, że On tego dla ciebie chce, On do tego ciebie zaprasza, to to jest tylko takie złudne poczucie ryzyka, ponieważ wchodzisz w nową sytuację, wychodzisz ze strefy komfortu i czujesz się niepewnie, natomiast patrząc z perspektywy duchowej, tak naprawdę nie podejmujesz żadnego ryzyka, tylko właśnie wchodzisz w miejsce, które jest dla ciebie przygotowane, już urządzone przez Pana Boga i właśnie tam jesteś najbezpieczniejszy. Dlaczego potrzebujemy ryzykować jako wdzięczni ludzie? Dlatego, że po prostu inaczej się nie da być wdzięcznym człowiekiem. Kiedy jesteś w trudnej sytuacji i wszyscy naokoło mówią tobie, że jest naprawdę źle, że nie wiedzą, jak ty sobie w ogóle dajesz rady, nie widzą dla ciebie rozwiązania.
A ty wtedy wypowiadasz rzeczy do istnienia, ogłaszasz, że wszystko będzie dobrze. Patrząc pod kątem ludzkim, tak, ryzykujesz, dlatego że zaczynasz, jest to pewna forma zobowiązania przed drugim człowiekiem. Ludzie wtedy szczególnie dobrze zapamiętają twoje słowa, bo mówisz inaczej niż wszyscy i chcą sprawdzić, czy rzeczywiście masz rację, czy nie. Ryzykujesz, kiedy inwestujesz całe godziny uwielbie- na uwielbienie i na modlitwę, gdy czujesz smutek, gdzie być może od razu nie widzisz efektów. Kiedy ja miałam trudny czas i bliska osoba w mojej rodzinie dostała diagnozę po diagnozie, to rzeczywiście ja uciekałam do miejsca uwielbienia i tam zawsze od razu znajdowałam ukojenie, ale patrząc ogólnie na moje życie i na wiele modlitw uwielbienia, które mam już za sobą, nie zawsze jest tak, że od razu mam w niej takie poczucie spełnienia, w takim sensie, że widzę jej owoce. Czasami owoce modlitwy są po czasie i, i tak my, ludzie wierzący, ryzykujemy po ludzku patrząc, dlatego że inwestujemy wiele godzin na modlitwę i nie wiemy dokładnie, kiedy one zaowocują, ale przez wiarę wierzymy, że prędzej czy później na pewno. Wdzięczny człowiek to ten, który jest otwarty na Boże błogosławieństwo i korzysta ze wszystkich błogosławieństw, które Bóg jemu przeznacza. No właśnie, a żeby korzystać, żeby być otwartym, trzeba wchodzić w nowe sytuacje, trzeba właśnie ryzykować. Wiecie co, to jest niesamowite. My potrzebujemy wychodzić ze strefy komfortu i jest takich kilka stref, które potrzebujesz przejść, zanim znajdziesz się już w miejscu rozwoju, którego chce dla ciebie Bóg. Kiedy wychodzisz ze strefy komfortu, kolejna strefa, która na ciebie czeka, to strefa lęku, dlatego że boisz się wielu nowych sytuacji. Potem jest strefa nauki, kiedy uczysz się już w nowych sytuacjach nowych rzeczy, a dopiero potem jest ta strefa właściwego rozwoju, którego chcesz i który przynosi ci bardzo wiele pożytku. Tak więc tak, wychodząc ze strefy komfortu, trudny jest ten pierwszy krok, ale często trudnych jest też kolejnych kilka następnych kroków. Chcę Tobie powiedzieć, nie zrażaj się tym wcale. Podzielę się z Wami też moim kolejnym doświadczeniem ryzyka z ostatniego czasu. To jest, to są te sytuacje, kiedy prorokuję, uczę się tego prorokowania, gdzie wierzę, że Bóg pokazuje mi osoby, do których mam przekazać jakieś budujące słowo i coś dobrego wypowiedzieć nad ich życiem. To nie jest tak, że kiedy ostatnio na live'ie naszym piątkowym tydzień temu modliłam się za tych mężczyzn, którzy podnoszą ręce do góry, a nie widzą efektów swojej modlitwy, bo tkwią w jakiś, jakimś starym gniewie i sporze. To nie jest tak, że ja od razu wiedziałam, jakie to są konkretnie osoby. Po prostu miałam poczucie, że to są mężczyźni. Zaryzykowałam, powiedziałam to i słuchajcie, dzielę się świadectwem, dlatego że dostałam od jednej z Was wiadomość, że to był właśnie mąż tej osoby. Mąż, który bardzo odnalazł się w tych słowach i uwaga, chwała Panu, temu mężczyźnie po naszej wspólnej modlitwie odeszło wiele lęków, a miał ich ponoć naprawdę sporo, więc chwała Panu. Ostatnio też miałam taką sytuację, że podzieliłam się słowem, że Pan Bóg mówi do Ani, która działa artystycznie, robi coś takiego kreatywnego, twórczego i wciąż zastanawia się nad tym, czy to jest wystarczająco dobre, gdzieś tam patrzy na trendy, na opinie innych ludzi, a Pan Bóg mówi, że to, co robisz, jest po prostu piękne. I słuchajcie, wypowiedziałam znowu, ryzykując te, te słowa i okazało się, że rzeczywiście na live'ie była Ania, która właśnie maluje, rysuje ikonę z Maryją dla swojej chrześnicy na komunię i wciąż zastanawia się, czy w ogóle jej to sprezentować, czy to jest wystarczająco dobre. I też co ciekawe, słuchajcie, Pan Bóg mi powiedział, że mam też powiedzieć jej o kolorze fioletowym i po prostu powiedzieć, że Pan Bóg mi mówi, że ty wiesz, o co z tym fioletowym chodzi. Okazało się, że Maryja, którą rysowała na tej ikonie, miała fioletową sukienkę. Więc to było takie dla mnie naprawdę budujące świadectwo, że warto ryzykować, ale właśnie ryzykować dla Pana. Tak więc jeżeli masz dzisiaj, stoisz przed jakąś właśnie decyzją, przed jakimś wyzwaniem, gdzie widzisz, że Pan Bóg cię do tego zaprasza, ale kurczę, cały czas jeszcze masz jakieś wątpliwości, bo się boisz najzwyczajniej w świecie, to chcę ci dzisiaj powiedzieć, działaj, działaj, bo Bóg bardzo szybko wynagradza nasze ryzykowanie dla Niego. I wiecie co, przypomina mi się takie jedno z nauczań, które ostatnio słyszałam, nauczań Danny'ego Steina, charyzmatyka zza oceanu, który właśnie mówił, że miał na jednej z modlitw o uzdrowienie takie słowo poznania, że jego kolega, basista, wraz z żoną starają się o dziecko i od dłuższego czasu ta kobieta nie może zajść w ciążę. On nie wiedział o ich sytuacji. Okazało się, że rzeczywiście od dawna starają się o dziecko. On wyprorokował im, że za rok o tej porze ona będzie trzymała w swoich rękach ich dziecko.
I słuchajcie, rzeczywiście za krótki czas to małżeństwo przyszło do niego, podzieliło się z nim radosną nowiną, że ta kobieta zaszła w ciążę. Natomiast no niestety bardzo krótki czas znowu później okazało się, że ona poroniła. Po trzech tygodniach przyszli do Danny'ego Steina i powiedzieli jemu, że no niestety dziecko zmarło. I słuchajcie, on wtedy w takim ogromnym przypływie wiary, z mocą powiedział: nie, Izajasz będzie żył, Izajasz nie umrze. I ci ludzie zaczęli płakać i mówić: skąd ty wiesz, że nasze dziecko nazwaliśmy Izajasz właśnie. I słuchajcie, no to jest po prostu nieprawdopodobne, ile wiary ma w sobie ten człowiek, dlatego że dowiedział się, że po prostu ta kobieta już dawno poroniła, a on ogłaszał, że Izajasz będzie żył. I słuchajcie, niesamowita jest dalsza część tej historii, dlatego że po kolejnych dwóch tygodniach Janet, ta kobieta, poczuła w swoim brzuchu jakieś ruchy. Coś jej nie grało, poszła do lekarza i okazało się, że ona jest w ciąży. I lekarz powiedział, że to jest to samo dziecko, że jest ten sam termin rozwiązania, więc nastąpiło wskrzeszenie w łonie matki i rzeczywiście Izajasz żyje. Chwała Panu za tą historię. I słuchajcie, bardzo mi się spodobało takie powiedzenie Danny'ego. On mówi, że życie z Bogiem jest jak skok na główkę do basenu, gdzie Bóg mówi tobie: skacz, wypełnię po drodze. Życie wdzięcznego człowieka rzeczywiście wymaga odwagi. Życie wdzięcznego człowieka rzeczywiście wymaga podejmowania ryzyka. Ale chcę Tobie powiedzieć, że ryzyko, to słowo, choć kojarzy nam się z zagrożeniem i niebezpieczeństwem, tak mówią badania, że najczęściej takie skojarzenia wywołuje to słowo, to tak naprawdę ryzyko dla Boga nie jest ryzykiem. Ryzyko dla Boga jest większą pewnością i większym bezpieczeństwem i większą stałością niż takie zwyczajne życie dzień po dniu starymi ścieżkami, jakie byś prowadził. Dlatego, że kiedy ryzykujesz dla Boga, to się rozwijasz, to idziesz naprzód i tak naprawdę jesteś w miejscu, które On dla ciebie przeznaczył, tak jak powiedziałam, w najbezpieczniejszym z możliwych miejsc. Dlatego ja dzisiaj modlę się i ogłaszam w imię Jezusa Chrystusa, że przychodzi do ciebie odwaga, że teraz ta odwaga aktywuje się w tobie mocą imienia Jezus, że wszystkie dary Ducha Świętego obfitują, wypływają z ciebie i ty jesteś od dzisiaj zdolny do wchodzenia w ryzyko dla Boga, którego On dla ciebie chce. Ogłaszam to w imię Jezusa Chrystusa.